Cześć, niedzielny poranek. Dawno nie połowiłem nic. Trzeba coś, trzeba coś popróbować. Troszkę się spławia. Zobaczymy, może coś dzisiaj się uda. Na razie. No chodzi jakaś drobnica, chodzi. No dobra, bójta się ryby. Chodzi mały. No coś jest. Małolat. <laughs> Taki mniejszy niż chlawa. Okazem to on nie jest. Stój. Dobra, fruwasz. Jest. Jest. Myślę, że to kleniczek. Ajajaj. Kurczę. Nie dał się.
I haczyki biorą.
He.
Korzenie. Dobrze, dobrze, że mi facet dał tam. Zapomniałem wziąć sobie. Haczyki to dał mi. Ale maleńkie strasznie.
A. Jaki zbój.
Kleniak.
Kleniaczek. Stój. Stój. Pływasz zbóju.
No jest, jest, jest. I to nie taki mały. Chyba. Krąpik. No proszę.
Co?
Krąp. No proszę. Tak bywa. Mhm. No krąpik. Jak nic. Drapieżny. Drapieżny krąpik. Jest kleniczek. Tak myślę, że kleniczek. Hałasu robi. No. Chodź tutaj. Małolacie. O, jakiś taki chyba połamany. Musiał się zderzyć z czymś. Dziwny. Dobra. Aha. No naprawdę dziwny. Jest. Dobra. No tu jest ładnie. Jest szansa na jakiegoś fajnego klenika. Kamieni troszkę. Wartko płynie. Wisełka.
Ha, ha, ha. Był atak. Był atak. Był atak. Dobra. Jako że pogoda niepewna, to trzeba połapać stacjonarnie. Na łodzi to zamoczy. No, sztuka. Och. Hmm. Sztuka. O. Dobra, poszedł. A może go tu jeszcze wyprosimy z zarośli. Nie, on tak se nie siedzi. Dobra. Trzeba łapać ryby. Ryby trzeba łapać. Dobra. Trzeba cięższy sprzęt trochę. Zobaczymy. Troszeczkę ciężej. Opa.
Ale było, było. Ojojoj. No nic, pora kończyć. Trochę połowione drobnicy. Parę skubnięć. Tu przy kamyku było może coś większego, ale niestety. No nic. Ale bolki ładne się tu spławiały. Może innym razem. Na razie.